Siema, naprawdę, co dzisiaj zrobiliście, to wow. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za sto subskrypcji. Lecimy po dwieście. Dzisiaj to naprawdę wow. Chciałem zrobić streama, ale jakieś problemy miałem techniczne, tak więc jakby mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, zrozumiecie. Czy jak to tam się mówi. Mm, No i co? Naprawdę dzięki. Zostawcie pod tym takim króciutkim odcineczkiem powiedzmy pięć łapek w górę. Naprawdę wam dziękuję. To co dzisiaj zrobiliście, to przechodzi moje pojęcie, tak więc naprawdę dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. I co? Po... Czekajcie, czekajcie. Nie wiem jeszcze, jakie ma, mogę mieć zakończenie. Możecie w sumie pisać w komentarzach. Po prostu pozdro, elo, nara i co? Dziękuję.